Cześć wszystkim. Dziś mamy na przeglądzie bezdotykowy termometr na podczerwień Ermenrich Seek FR40. Ten pirometr jest potrzebny do bezdotykowego pomiaru temperatury. To optymalne narzędzie do pomiaru w sytuacjach, gdy kontakt fizyczny jest niemożliwy lub niebezpieczny. Mierzy temperaturę w zakresie od -50 do +550 stopni Celsjusza za pomocą promieniowania podczerwonego. Termometr działa na dwie baterie. Aby oszczędzać energię, jest funkcja automatycznego wyłączania po 30 sekundach bezczynności. Wskaźnik naładowania baterii może na czas zmieniać źródła zasilania. Jak możemy zauważyć, jest zapakowany w bardzo ładne pudełko z przyjemnej jakości kartonu. No to otwórzmy w końcu pudełko i zobaczmy, co jest w środku. Tutaj mamy sam pirometr. W zestawie, który jest kompletny i gotowy do użycia, znajdują się na przykład dwie standardowe baterie typu paluszki oraz dodatkowo, a także międzynarodowa gwarancja oraz dodatkowo bardzo szczegółowa i niezwykle pomocna, w pełni kompleksowa i wyczerpująca instrukcja obsługi. Pełną wersję instrukcji możecie pobrać z linku lub zeskanować kod QR. Chcę zauważyć, że ten pirometr ma 5-letnią gwarancję na wady fabryczne, co jest bardzo miłe. Termometr jest wyposażony w wielopunktowy wskaźnik laserowy. Na początek trzeba przytrzymać spust. Urządzenie zacznie ciągły pomiar. Aby zatrzymać proces i zarejestrować uzyskane wartości, wystarczy puścić przycisk. Można ustawić minimalną i maksymalną wartość, przy osiągnięciu których urządzenie wyda sygnał świetlny. W urządzeniu można również zmieniać jednostki pomiaru z stopni Celsjusza na Fahrenheita. Aby to zrobić, trzeba przytrzymać ten przycisk. Chcę dodać, że urządzenie jest lekkie i dobrze leży w ręce. Obudowa jest solidna, budzi poczucie niezawodności. Urządzenie wygląda ładnie i drogo. A to wszystko z mojej strony. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.